Kiedy cicho wszedłem przez drzwi wejściowe, w domu było ciemno. Nie musiałem zapalać światła. Cheryl, moja żona, i ja mieszkaliśmy tu od ponad piętnastu lat. Znałem każdy cal tego miejsca i każdy mebel. Wiedziałem, które stopnie skrzypiały i gdzie stawiać stopy, żeby nie skrzypiały. Wiedziałem, że drzwi do sypialni nie mają zamka. Zakładka odpadła już dawno temu. Cheryl próbowała namówić mnie, żebym ją naprawił przez lata, ale nigdy nie miałem czasu, żeby to zrobić. Nigdy się do tego nie zabrałem. Ale teraz to nie miało znaczenia. W sypialni też było ciemno, oczywiście, ale szpary w żaluzjach pozwalały, by światło pełni księżyca delikatnie wypełniało pokój. Było akurat tyle światła, by zobaczyć śpiącą Cheryl, zwiniętą w kłębek, a mężczyzna przytulił się za nią. Zdecydowanie mogłem stwierdzić, że uprawiali miłość. W pokoju było ich pełno. Sypialnia była po prostu wypełniona aurą kopulacji. Cheryl leżała nago. Rzadko tak spała, chyba że drzemała w swoim zapomnieniu. Biorąc pod uwagę ich pozy, zastanawiałam się, czy on nadal jest w niej. Zacząłem mieć inne pytania. Zastanawiałem się nad ich romansem. Kto to wszystko zaczął? Jak to się potoczyło? Jak przeszli od przyjaźni do bycia kochankami? Zobaczyłem, jak jego dłoń protekcjonalnie przyciska się do miękkiej piersi mojej żony. Obrączka ślubna. Więc on też jest żonaty. Zastanawiałem się nad jego małżonką. Czy spała teraz sama, zastanawiając się, gdzie jest jej mąż, podczas gdy on leżał obok mojej żony. Czy miał dzieci? Jaki był problem z jego małżeństwem? Dlaczego wylądował tutaj i wtrącał się w moje małżeństwo? I jaki jest problem z moim małżeństwem? Czego nie mogę robić z rzeczy, które on robi? Przypomniałem sobie, jak poznałem Cheryl. Żadne z nas nie było dzieckiem. Miałem trzydzieści dwa lata, a ona była o półtora roku starsza. Byłem już wcześniej żonaty. A Cheryl też była w długoterminowym związku, chociaż nigdy nie skonsumowała małżeństwa. Najwyraźniej obiecał od dawna, że pewnego dnia poprosi ją o rękę, ale nigdy tego nie zrobił. W końcu znudziło jej się czekanie. Oboje przeżyliśmy kilka lat samotności, zanim się poznaliśmy. Mimo że poznaliśmy się na portalu randkowym, to była dosłownie miłość od pierwszego wejrzenia. Myślałem, że będziemy razem na zawsze. Oczywiście, nie było nam to pisane. Usiadłem na stołku przy komodzie i patrzyłem, jak śpi. Była piękna jak zawsze. W jej długich, ciemnych włosach były pasma siwizny. Kiedyś je farbowała, ale z jakiegoś powodu ostatnio postanowiła z wdziękiem rozpoznawać swój wiek i wiek. I rzeczywiście było to pełne wdzięku. Tak, miała trochę siwych włosów. I tak, miała jeszcze kilka małych zmarszczek wokół oczu i wokół ustęp. Ona nazywa je zmarszczkami śmiechu, ale nic z tego nie miało dla mnie znaczenia. Kochałam Cheryl tak samo mocno dzisiaj, a nawet bardziej niż kiedy się poznałyśmy. Myślałam, że powinnam czuć więcej bólu niż czułam teraz. Ale z jakiegoś powodu poczułem się po prostu zdruzgotany. Żadnego gniewu, żadnego smutku, żadnego żalu, żadnej straty. Tylko pustka. Ciemna i zimna pustka. Nawet się temu dziwiłem. Jak to możliwe, że po tylu latach razem mogłem zobaczyć moją żonę w łóżku z innym mężczyzną i nic nie czuć? Kochałem moją żonę całym sobą, a jednak widząc ją w ramionach innego, czułem tylko lekki smutek. Nic więcej. Patrzyłem jeszcze przez kilka minut, zastanawiając się, co powinienem zrobić dalej. Czy powinienem ich obudzić, zażądać wyjaśnień, zastosować przemoc. Mężczyzna wydawał się znacznie większy ode mnie, więc nie byłem pewien wyniku naszej konfrontacji. Nie wiedziałem, jak to się skończy. I po prostu nie miałem siły, żeby walczyć. Nie miałem siły psychicznej. Puste, jak powiedziałem. Tylko trochę smutne. I w tym momencie zauważyłem, że oczy Cheryl były otwarte. Patrzyła na mnie i wyglądała, jakby bała się ruszyć. Nie bała się, że mogę ją zaatakować lub skrzywdzić. To było bardziej jak strach, który pojawia się, gdy zbliżamy się do przestraszonego zwierzęcia. To było tak, jakby moja żona bała się mnie odstraszyć. Gillian, powiedziała cicho. Cheryl, odpowiedziałem równie cicho. Cheryl się napięła. Za kilka razy, jakby próbując przekonać samą siebie, że jestem prawdziwy. Prawdopodobnie nie spodziewała się zobaczyć mnie w sypialni w tym momencie. Kim on jest? Wyszeptałam. Kropka, nazywa się Tom. Odpowiedziała. Jest nauczycielem w szkole. Uczy historii. Kiwnąłem głową ze smutkiem. Jak długo? Trochę ponad sześć lat. Sześć lat? Zapytałem niedowierzająco. Jak mogłem o tym nie wiedzieć wcześniej? Spotykała się z innym mężczyzną przez sześć lat. Pomimo naszej rozmowy Tom się nie poruszył. Jego powolny, ciężki oddech trwał. Myślałam, że mnie kochasz, powiedziałam. Kochanie, kochałam cię bardziej niż możesz sobie wyobrazić. Byłeś najlepszym mężczyzną, jakiego znałam. Więc dlaczego? Zapytałam. Powiedz mi, proszę, dlaczego z nim sypiasz? Tak mi przykro, kochanie, wyszeptała. Łzy spływały jej po twarzy. Nadal leżała na boku, więc krople spływały jej po nosie, do drugiego oka i z niego, mocząc poduszkę. Tak mi przykro, kochanie, ale byłam taka samotna, że potrzebowałam kogoś. A co z Matthew? Gdzie jest nasz chłopak? Poszedł do Providence, żeby się uczyć. Mam go. To mądry dzieciak. Zdałem sobie sprawę, że przegapiłem coś w swoim życiu. Cheryl, przysięgliśmy, że będziemy się kochać na zawsze, powiedziałem.
Nie, odpowiedziała, a łzy popłynęły strumieniami. Nie na zawsze. Powiedzieliśmy, dopóki śmierć nas nie rozłączy. To jest obietnica, którą złożyliśmy, kochanie. Aż śmierć nas nie rozłączy. Powtórzyłem, trochę zdezorientowany jej słowami. Tak mi przykro, kochanie. Ona cicho szlochała. Ale ty mnie zostawiłeś, umarłeś. Spojrzałem na siebie i w końcu zobaczyłem prawdę. Nie siedziałem na stołku. Stołek nie istniał. Właściwie siedziałem na niczym. Moje stopy były częściowo wajt w jej stolik nocny. Nic dziwnego, że schody pode mną nie skrzypiały i że nie uderzałem w meble w ciemności. Teraz sobie przypomniałem. Przypomniałem sobie wszystko. Przejazd kolejowy, zatrzymany Buick, zablokowane drzwi, których nie miałem czasu naprawić. Nie mogłem się do tego zabrać. Po raz pierwszy zauważyłem, że pierścionek na palcu Toma pasuje do obrączki ślubnej Cheryl. Smutek zniknął. Nawet pustka zniknęła. Czy go kochasz? Zapytałam. Kropka To dobry człowiek i tak, kocham go. Nie tak, że cię kochałem. Przynajmniej nie bardziej, ale i nie mniej. To po prostu inny rodzaj miłości. Czy on traktuje cię dobrze? Uśmiechnęła się. On dba o moje bezpieczeństwo. Czy jest dobry w łóżku? Tym razem zaśmiała się cicho, chociaż widziałam, że łzy wciąż spływają jej po twarzy. Kochanie, czy kiedykolwiek cię jeszcze zobaczę? Zapytała po chwili. Zastanowiłam się przez sekundę i odpowiedziałam. Nie sądzę. Może, kiedyś, może, ale mam nadzieję, że to nie potrwa długo. Wstałem, podszedłem trochę bliżej i dotknąłem ustami jej czoła. Kocham cię. Zawsze będę cię kochać. Drżąc, podniosła rękę, by dotknąć mojego ramienia, ale to nigdy nie nastąpiło. Ja też cię kocham i nigdy cię nie zapomnę. Odpowiedziała. Pochylając się do przodu, położyłem rękę na ramieniu Toma. Dbaj o nią, kolego. Ona jest wyjątkowa, powiedziałam mu. Nie ruszył się. Potem, rzucając ostatnie spojrzenie na piękną twarz Cheryl, odeszłam, na zawsze.